No hejka, hejka. Witam bardzo serdecznie i bardzo ciepło wszystkie koziorożce na Waszym czytaniu na miesiąc grudzień, ale z zahaczeniem o październik, Boże, o listopad, przepraszam. Z uwagi na to, że kochani, no akurat tak jak wspomniałam to przy którymś tam czytaniu, tak, bo też padały takie pytania, kiedy wejdzie panna i kiedy wejdzie koziorożec i wspomniałam chyba na dwóch takich czytaniach, że kochani Wy, no z uwagi na to, że nie wyrobiłam się czasowo mniej więcej do połowy miesiąca, żeby tutaj wszystkie znaki zrobić i żeby Wam nie robić tylko takiego szczątkowego, kochani, czytania, wiecie, takie, które będzie tylko przez parę dni, że tak powiem, funkcjonowało, że tutaj właśnie Wy w pierwszej kolejności zostaniecie w grudniu zrobieni, moi drodzy, i zahaczymy też o październik, czyli o te ostatnie, powiedzmy, dni, tego ostatni ten tydzień teraz, który mamy, parę dni właściwie października, żeby zobaczyć jeszcze z jaką energetyką do tego grudnia będziecie wchodzić. No to moi kochani, zaraz lecimy, przetasujemy sobie oczywiście karciochy. Zobaczymy sobie, kochani, taką energię ogólną, dobra, czyli takie ogólne jakieś wydarzenia, które mogą być tutaj naprawdę wszystkim, i relacjami, i słuchajcie, pracą, czy jakimiś innymi rzeczami, które Was interesują, to to, co usłyszycie, to możecie sobie dopasować pod siebie. Sprawdzimy sobie konkretnie relacje, miłość, czyli dla wszystkich osób, które są w jakichś tam relacjach, nieważne, stałych, czy słuchajcie, romansowych, ja w to nawet nie będę wnikała. Sprawdzimy sobie również singli pod kątem miłości, bo tutaj być może coś tam w grudniu ciekawego się też u naszych singli zadzieje. I słuchajcie, na sam koniec rzucimy sobie również kartę przesłania na grudzień, czyli taką podpowiedź, na którą powinniście zwrócić uwagę, co warto robić, co nie warto, co przyjdzie, co nie przyjdzie. No w zależności, bo te karty, słuchajcie, mają różnorakie przesłania i będziemy wtedy wiedzieć, moi drodzy, co tutaj ciekawego dla Was idzie. No to moi drodzy, lecimy. Koziorożce. Lecimy. Co się będzie działo w grudniu i końcówce października u koziorożców? Co się będzie działo kluczowego, znaczącego u koziorożców w miesiącu grudniu i końcówce listopada. Czekajcie, widzicie, ja po prostu myślę jeszcze o tym listopadzie i mówię, musimy się cofnąć i po prostu kojarzę październik. Jeszcze raz. Co się będzie działo u koziorożców w grudniu i końcówce listopada? Co się będzie działo u koziorożców w grudniu i końcówce listopada? Co się będzie działo u koziorożców w grudniu i końcówce listopada? Lecimy. Koziorożec, grudzień. Koziorożec, grudzień. Hu, hu.
Pamiętajcie, na razie to jest energia ogólna, dobra? Na razie mamy energię ogólną, patrzymy na spód, czyli bardziej na taką sytuację. O rany, co tutaj się zadziało? Słuchajcie, trzy karty tła, które pokazują to, co mogło faktycznie tutaj odchodzić z miesiąca listopada, ale dosyć mocno z przytupem. Nie wiem, o co tutaj może chodzić, ale no przeczytam, co tutaj ewentualnie te karty mogą oznaczyć, a Wy sobie to dopasujecie. Bo może to jest Wasz stan emocji, może to jest Wasz stan energii, może to jest Wasze samopoczucie czy uczucie co do czegoś, ale u co niektórych z Was mogło się tutaj, kochani, coś istotnego być może wydarzyć. I od tego zaczniemy, dobra? Czyli od takiej opcji tła, czyli tego być może co teraz końcówką listopada wnosicie do grudnia, albo co już będziecie zostawiać w tyle, albo to, co się tutaj, kochani, wydarzyło. No słuchajcie, widzę koziorożca czymś przytłoczonego, czymś zmartwionego, takiego troszeczkę zdołowanego, ale powód tego jest taki, tak jakbyście dostali cios w plecy, jakby coś nie poszło, jakby coś nie wyszło, jakbyście czuli się przegrani. Być może coś robiliście, być może coś załatwialiście, być może chcieliście tutaj jakiś plan wykonać, taki, a nie inny, który nie poszedł tak, jak należy. Może spodziewałyście się, że ruszając z jakimś pewnym tematem czy jakąś sytuacją, no tutaj osiągniecie, słuchajcie, nie wiem, cud nad Wisłą, że wszystko dobrze pójdzie, że wszystko będzie czadowo, że pognacie z tematem do przodu. Tymczasem mogło coś nie wyjść. Bo słuchajcie, no w tle tych kart tła leży, słuchajcie, karta tak zwanej piątki mieczy, gdzie my tutaj jesteśmy smutni, zgaszeni. Ktoś jakby zachował się wobec nas niepoprawnie, ktoś mógł, słuchajcie, coś powiedzieć, coś zrobić i tym nam dokuczyć. Albo też liczyliście na coś i spotkaliście się z przegraną. Czyli no, słuchajcie, każdy z Was może mieć inne sprawy, bo to naprawdę może chodzić o relacje, o pracę, o jakieś Wasze plany, inwestycje. Nie wiem, myśleliście, że wszystko pójdzie gładko i pięknie, tymczasem Wy widzicie końcówką listopada, że być może nie idzie. No i jest tutaj karty pokazujące Was w jakby formie końcowej piątki kielichowej, gdzie jest tutaj osoba, która się smuci, która jest rozżalona, która gdzieś mówi, nie udało się coś, że coś poszło w, wiecie, tak, w tak zwany piździet, a chciałem, żeby było to inaczej, żeby to się inaczej potoczyło czy skończyło. Dla tych, którzy gdzieś mieli trudności z jakąś relacją z człowiekiem, no to być może, słuchajcie, no jesteście tym wszystkim przytłoczeni, zmęczeni, przybici, bo załóżmy coś się skończyło albo potoczyło się tak, że po prostu tylko wziąć i usiąść i płakać. Może się rozstaliście, ale czujecie porażkę na plecach, bo te karty, słuchajcie, naprawdę są drastyczne. Ja mam nadzieję, słuchajcie, że tutaj jest tylko, nie wiem, jeden koziorożec, który być może wie, o czym ja mówię.
Ale widzę Was takich właśnie, słuchajcie, no na trzech kartach, głowa w dół, piątka mieczy, głowa w dół. Siedzi dziewczyna i mówi, wszystko stracone, nic nie wyszło, ale porażka, przegrałam, nie udało się. No lipa totalna, myślałam, że będzie inaczej. Kolejna karta, głowa w dół, smutno mi, źle mi, nie wiem, czy to się w ogóle uda. To jest tego typu, kochani, energia. I ona jest mocno przytłaczająca dla niektórych z Was, a dla drugich ta energia jest taka, bo coś się definitywnie skończyło, coś nie poszło tak, jak koziorożec by sobie życzył czy chciał. Ok? Natomiast przechodzimy teraz do kart głównych, jeżeli chodzi o grudzień. Tutaj, moi drodzy, pokazuje się nieco inna energia, bardziej wyspokajająca tą sytuację, która tam w tle się, słuchajcie, zadziewa, bo Wy macie tak jakby zupełnie inne myślenie, macie nowy pomysł, nowy koncept, być może coś Wam chodzi po głowie, macie nowy zamysł do czegoś. To jest taka karta nadziei na coś. Słuchajcie, jakby odpuszczenia tego złego klimatu i ktoś tutaj na przykład teraz mówi, no dobra, mam nadzieję, że to się inaczej tutaj będzie teraz zadziewało, mam nadzieję, że coś tutaj się inaczej wyklaruje, że tym razem pójdzie coś inaczej do przodu. I moi drodzy, ja tutaj w grudniu widzę, że jeżeli ktoś z Was na przykład, wiecie co, ja Wam powiem tak, jeżeli tu chodziłoby o pracę, ale będziemy na pracę sobie potem jeszcze kłaść karty, więc bardziej będziemy starali się to sobie wszystko dopasować, ale przykładowo, to Wy po takiej jakby porażce, no nie udało mi się, Magda, tej pracy zdobyć, ja pierdzielę, przegrałam, w ogóle czuję się taka zrezygnowana i coś na ten styl, macie teraz nadzieję, pomysł na coś nowego, albo posłaliście gdzieś nowe CV, tak, z nadzieją, że tym razem ktoś się odezwie. To ja mam pokazane w grudniu, że może się nie odezwać, że jest brak tego odzewu, ale Wy mimo to jesteście spokojni, bo kończycie kartą, taką kartą umiarkowania, czyli taką kartą, że nie będę się poddawała tego typu emocjom, będzie ok. Tak jakby gdzieś możliwe, że pójdziecie po rozum do głowy na zasadzie ok, no to poślę sobie nowe CV, poczekam, co z tego będzie, no nie ma odzewu, no ale nie ma też co się dziwić, są święta, wiecie, tutaj firmy zamykają budżet, no może po świętach coś będzie. I Wy tak podchodzicie do tego racjonalnie, bardzo tutaj spokojnie, dobra? Tak samo jeżeli chodziłoby tutaj o sytuacje dotyczące uczuć czy emocji, to jest taka jakby opcja, że macie teraz nowy plan, jakąś nadzieję na przykład na coś. Widzicie, że na razie nie ma tutaj jakichś fajerwerków, ale koziorożec podchodzi do tego naprawdę spokojnie i umiarkowanie, tak jakby nie chciał już poddawać się takim skrajnym emocjom, jakie tutaj w tej chwili koziorożec mógł mieć nieco wcześniej. Ale powiem Wam szczerze, naprawdę, no kurde, dajcie znać, <laughs> kochani, o co chodzi, bo żeby mi się tutaj zjechały aż trzy karty, które pokazują, słuchajcie, no taką wtopę, to ja po prostu naprawdę nie wiem, o co tutaj może chodzić. Musiałabym tutaj dokładać, wiecie, tysiące kart wyjaśniających, Co to może być? Nie tędy oczywiście jest droga, bo jeżeli ktoś z Was coś takiego negatywnego faktycznie przeżył, że coś Was zabolało, zmęczyło, liczyłyście na coś, coś nie poszło, trochę Was to przygniotło, słuchajcie, przytłoczyło, jesteście z jakiegoś powodu zgaszone, no to na razie czego piszcie priv, tak? No bo wiadomo, każdy z Was może mieć inną sytuację, no ale widzę Was takich troszeczkę zdołowanych i smutnych. Magda, coś nie poszło, coś nie wyszło, liczyłem, liczyłam na coś i to się nie udało. Ale wchodzę do grudnia z nadzieją, wchodzę do grudnia z innym myśleniem. Na razie może nic nie czynię, nic nie robię, nie ma tutaj jakby na razie możliwości, bo mamy kartę braku, wiecie, czegoś nam cholernie brakuje, czegoś nie ma, ale ja nie będę już tak negatywnie na to wszystko patrzył. I gdzieś tutaj no, pokazujecie się w karcie w grudniu spokoju, wyważenia, umiarkowania, wygaszaniu, powiedziałabym, takich negatywnych emocji. Dobra. Sprawdzimy sobie teraz, kochani, co w miłości, co w relacjach. Zobaczymy, czy te karty będą do tego dopasowane bardziej. Co u koziorożca w grudniu w miłości, w relacjach. Koziorożec, grudzień, miłość, relacje. Co u koziorożca w miłości, w relacjach w grudniu? No to słuchajcie, pokazujecie się, faktycznie może to, co dla poniektórych z Was pasować do relacji miłości, bo główną kartą jest karta samotności, jest karta oddzielenia, jest karta separacji, jest karta związku na odległość, jest karta szukania konceptu, pomysłu, być może co dalej z tym fantem zrobić. Może jest tutaj ktoś, kto mówi, no kurczę, musimy coś podziałać, coś poczynić, czuję się źle, bo ciebie nie ma, na przykład, bo żyjemy powiedzmy w relacji na odległość, albo szukam jakiegoś pomysłu, szukam teraz co z tym wszystkim zrobić, u co niektórych może to być opcja, coś mi tu nie pasuje, coś mi tu śmierdzi, nie wiem, muszę coś prześwietlić i co gorsza, u tego typu osób, które mają taki dylemat, coś mi tu śmierdzi, coś mi tutaj nie pasuje, kurczę, muszę to prześwietlić, przeanalizować, muszę się czegoś dowiedzieć, przeszpiegować temat, no to tutaj pokazuje się taka karta, że robicie to w pojedynkę. Więc jeżeli jesteście z kimś w związku, a macie podejrzenia, że być może jest coś nie halo, to karty bardziej pokazują, żeby nie dumać, nie myśleć, wiecie, bo czasami to my też możemy sobie do głowy natłuc cholernie, słuchajcie, ilość scenariuszy, które mogą być błędne. Lepiej po prostu pójść do źródła i zapytać, słuchaj, wydaje mi się to, tamto, siamto i owamto, proszę ze mną porozmawiać. Aniżeli wy tutaj pokazujecie się jako osoby, które szukają rozwiązania, dumają, myślą nad czymś, bo coś wam nie pasuje, no i wy teraz tak w pojedynkę, w samotności dumacie, co z tym fantem dalej zrobić.
Ale mogą też być po prostu osoby, które mogą odczuwać samotność, bo faceta, kobiety, z którą na co dzień gdzieś tam się spotykacie, żyjecie i tak dalej, może w grudniu być mniej. Co gorsza, możecie być w relacji, która <laughs> jakby może pokazywać, jesteśmy razem, ale tak jakby osobno. I jakiejś osobie tutaj chodzi też po głowie, co ma dalej z tym zrobić. Ona szuka rozwiązania, szuka pomysłu, bo tutaj jest ktoś, kto mówi, ja muszę wreszcie zrobić jakiś ruch, ja muszę zrobić jakiś krok, ja muszę sobie rozświetlić tą drogę, bo ja siedzę w mroku jak ten kołek i nie wiem, co z tym dalej zrobić. I ktoś może szukać rozwiązania tego czegoś, co tutaj się, kochani, nam pokazuje. Dobra, zobaczmy, co u singla koziorożca. Singiel koziorożec. Co tam w grudniu w miłości u singli? Koziorożce single. Grudzień. <sighs> No wiecie co, wy tutaj pokazujecie się... Raczej, wiecie co, znaczy, jeżeli ktoś by mówił, Magda, czy w końcu w grudniu pojawi się mój wymarzony facet, kobieta, to bym powiedziała, że nie, ale możecie podejmować znajomości, to znaczy możecie się gdzieś tam poznawać z kimś, rozmawiać z kimś, nie wiem, na czatach, internetach, portalach randkowych, poprzez znajomych, nie wnikam. I pokazujecie się takie osoby, które mogą być na rozdrożu i nie wiedzieć, czy warto daną osobę lepiej poznawać, napisać do niej, bo ja tutaj widzę kobietę, która pisze do kogoś, ale tak jakby mówiła, czy to jest facet dla mnie, czy to ma sens i w ogóle. Chyba że zdecydujecie się z kimś dyskutować, rozmawiać, ale możecie, kochani, zauważyć, że mężczyzna jest albo zdystansowany, czy też kobieta, tak, bardziej zdystansowana, bardziej chłodna, bardziej takie blokady z siebie wysyła i któryś z Was może na przykład stanąć na takim rozdrożu i powiedzieć, czy to jest sens dalej do tego gościa pisać albo do tej gościówy? No. Ja tutaj tak widzę taką kobietę zaangażowaną, taką, która coś działa, coś pisze, a po drugiej stronie jest mężczyzna, który tak jakby ma blokady, tak jakby nie był tak zaangażowany albo chłodny taki, jakby sobie tutaj, a ktoś by chciał, żeby był bardziej taki otwarty, ciepły, sympatyczny, ale tego nie ma i kobieta może być na rozdrożu, czy to ma sens dalej pisać, tak? Nie widzę tutaj, żeby singiel wszedł w związek. Nie ma tutaj tego. Raczej ewentualne korespondowanie z kimś z taką dozą, czy to jest dla mnie? No. Sprawdzamy pracę. Praca, finanse u koziorożca w grudniu. Praca, finanse u koziorożca w grudniu. Praca, finanse, koziorożec, miesiąc grudzień.
Praca, finanse. Coś, nad czymś się zastanawiacie, coś wybieracie. Słuchajcie, jeżeli tutaj mowa o wyborach, to bardzo często jest tak, że to najlepiej pasuje do takiej grupy koziorożców, która, jeżeli chodziłoby o pracę, szukałaby pracy, albo zastanawiała się nad zmianą pracy, albo nad wprowadzeniem do swojej własnej działalności jakiegoś nowego planu. Jeżeli chodziłoby o finanse, możecie, słuchajcie, mieć troszeczkę chaos w głowie, coś analizować, coś myśleć, czy w coś zainwestować, czy coś kupić, czy coś się ewentualnie uda z Waszych planów. To takie, nadmieniam takie, słuchajcie, jakby trzy scenariusze, które tutaj się bardzo mocno pokazują. Co by nie zmieniało faktu, jeżeli ktoś z Was szuka pracy, no to może tutaj być sporo ofert, którymi Wy możecie być zainteresowane. I teraz dla tych, którzy jeszcze tego swojego CV gdzieś nie wysłali, no to być może będą koziorożce wysyłające swoje CV, ale takie zastanawiające się, czy warto tu, czy warto tam. Tutaj jest taka oferta, tam siaka i macie taki jakby troszeczkę chaos w głowie, taki dylemat decyzyjny, co Wy macie zrobić. Dla osób, które gdzieś mają własne działalności, możecie mieć naprawdę bardzo dużo fajnych pomysłów na swoją własną pracę, na rozwój tej pracy, na przyjmowanie klientów, na jakieś usługi, nie wnikam, co Wy tam robicie, dobra? I możecie mieć taki chaos, taki harmider w głowie, bo wiele koncepcji może Wam chodzić po głowie, żeby coś zrobić, uruchomić jakiś plan, podziałać tu, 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 żeby wszystko spiąć, żeby do końca grudnia być może coś tutaj, kochani, no, wypracować, żeby coś się tutaj wszystko dokonało. Jak najbardziej, kochani, również. Jeżeli chodziłoby tutaj o osoby, teraz trzecia wersja, które gdzieś pod kątem finansów być może, inwestycji, sprzedaży, kupna czy czegokolwiek, coś działają, coś robią, no to tutaj Wy macie jakiś plan, macie jakąś, kochani, strategię, ale jest taki tutaj pokazany troszeczkę harmider, tak jak na przykład ktoś chciałby wydać kasę, to ktoś nie wie, czy słusznie to robi, czy w tą stronę powinienem działać, robić, kupować, nabywać, inwestować, czy też nie. Bo jest tutaj osoba niezdecydowana pokazana. Ktoś, kto dużo myśli, analizuje, ale jestem niezdecydowana na coś. Wy też możecie być niezdecydowani szukając pracy. Czy to, czy to, czy to, czy tamto. Czy wdrożyć plan taki, siaki, sraki, czy owaki. Czy kupić, nabyć, sprzedać coś tam, coś tam, coś tam. W takich na przykład cenach, a nie innych. Ok? Czyli analiza, myślenie, planowanie, słuchajcie, i decyzyjność, która tutaj może stanowić problem, bo jest ktoś, kto siedzi i tak, ja nie wiem, co mam sądzić, ja nie wiem, co mam wybrać, ja nie wiem, co mam zrobić. Ja pierdzielę, za dużo tego wszystkiego mam w głowie. No, coś takiego, kochani, się tu nam pokazało. Dobra. Sprawdźmy jeszcze przesłanie. Poproszę o przesłanie dla koziorożca na grudzień.
Poproszę o przesłanie dla koziorożca na miesiąc grudzień. Sztuka kompromisu. Kochani, no gdzieś trzeba będzie na ten kompromis pójść. Nie wiem w jakim zakresie. Patrząc po kartach ogólnych, tych, gdzie Wam mówiłam, że tutaj jest jakaś energia wtopy, jakiegoś płaczu, lamentu, wiecie, ja pierdzielę, w stosunku do takiego jakby opcji tej karty, gdzie tutaj faktycznie, słuchajcie, emocje są wyrównane, to być może, słuchajcie, ta sztuka kompromisu to jest coś, trzeba sobie odpuścić na rzecz czegoś, albo trzeba coś zrozumieć, kogoś zrozumieć na rzecz na przykład czegoś tam innego. Nie możecie czasami, kochani, też może mieć wszystkiego naraz, tak? Czasami trzeba po prostu powiedzieć, no dobra, zejdę z sceny, no dobra, przestanę się dopieprzać, no dobra, nie wyszło teraz, to wyjdzie kiedy indziej. Wiecie, po prostu odpuścić sobie jakąś pewną rzecz na korzyść innej rzeczy. Więc w czymś, drogie koziorożce, musicie poszukać kompromisu, bo nie da się, być może, słuchajcie, wszystkiego postawić na jedną kartę, bo ja tutaj widzę, że no niestety, słuchajcie, patrząc po tych kartach, może coś się nie powieść, może coś się nie udać, ale znajdujcie w tym wszystkim, kochani, jakąś taką równowagę, o którą te karty się aż wręcz, kochani, proszą, albo jakaś sytuacja w waszym życiu, która aż wręcz się prosi o to, żeby coś się tutaj, kochani, wyrównało, a nie tutaj gdzieś, żebyśmy na siłę, uparcie, słuchajcie, walili głową w mur, bo musi być tak i tak. Tymczasem, jeżeli zejdziecie trochę z tonu, wyrównacie to wszystko, to może się tutaj coś naprawdę, kochani, bardzo dobrze powieść. Koziorożce, dajcie znać, dobra? Bo przyznam szczerze, że trochę mnie to zaskoczyło, że te karty, słuchajcie, nawet w relacjach, czy tu też tudzież w pracy, no w pracy tak trochę mniej, bo są jakieś decyzje, jest jakiś za duży harmider jest. Ale w relacjach, no te karty główne przede wszystkim, bo ja nie wiem, czego one się konkretnie tyczą. No ja mam tutaj bardziej, że coś się nie powiodło, coś nie idzie, was to męczy, was to gnębi, no żyjecie nadzieją, wyrównujecie niby te emocje, ale coś tutaj się, kochani, zadziało. Dajcie znać, co to jest, dobra? Bo będę tutaj, kochani, no olbrzymio ciekawa, więc proszę zaspokoić moją ciekawość. Kochani, <clears throat> no może jeszcze wahadełko wam zrobię, poczekajcie. Zobaczmy. Wahadełko, pokaż proszę, jaka energia będzie przy koziorożcu <clears throat> w grudniu. Różnoraka. <clears throat> Słuchajcie, raz dobra, raz ciągnąca was w dół. I to jest właśnie to, o czym ja mówię. Energia zła, którą trzeba gasić, sytuacja, w której trzeba czasami odpuścić, żeby za bardzo się, kochani, nie zdołować. I wahadełko też to właśnie pokazuje, że może być i dobra, i nieco ciągnąca was w dół. Starajmy się, kochani, nie dopuszczać do sytuacji, żeby ta, powiedzmy, przygnębiająca czy zła energia pociągnęła was, kochani, zbyt daleko, bo potem będziemy musieli, wiecie, wychodzić z dna studni, żeby zobaczyć, co na powierzchni ciekawego, kochani, widać, więc do tego nie dopuszczamy, ok? Żeby ta energetyka była taka zaburzona. Starajmy się jednak motywować, tak jak mówi to pierwsza wiodąca karta, giermek buławowy, który pokazuje Was w opcji nadziei na lepsze jutro. I bardzo bym chciała, żeby koziorożce właśnie w ten sposób w grudniu, kochani, myślały. No dobra, no w takim układzie, kochani, żegnam się, odmeldowuję się. Dajcie znać, tak jak powiedziałam, kochani, co tam ciekawego u Was. A ja Was wszystkich ściskam, życząc Wam cudownego oczywiście, kochani, grudnia. Buziaki.